Cześć, to jest kolejny odcineczek z Hero Zero i chciałem was od razu przeprosić, że wczoraj nie było odcineczka i że w poprzednim odcineczku były takie opóźnienia, więcej szczegółów takich tam dowiecie się w filmiku, który wczoraj wstawiłem. Przejdźmy już do odcineczka. Tutaj przejdźmy do misji. Łotr pokonany. A no właśnie, wczoraj był łotr po raz pierwszy na tym serwerze, bo szybciej nie widziałem, ale chyba pierwszy raz. No, zrobiłem 13 ataków, dostałem ponad 8000 monet, 5000 expa, 15 energii, 4 jednostki treningowej i taki pasek, minus 7. Okej, dobrze, bierzemy sobie zrealizuj teraz. Tu też u mnie zrealizuj teraz, okej. Misja walki słaba ta jest. Musimy sobie znaleźć jakąś inną, o ta jest spoko nawet. Przejdźmy sobie, nie, to sobie sprzedamy. A no i na wczorajszym odcineczku wbiłem set level. No, zmieniłem w lumpeksie zwierzaczka, Kimbek, który ma niewyczerpane źródło, strzelający rzut karny za 15 puneczek. Kupiłem puneczki, no i Kimbę również. Zrobiłem zadanie, co tu chcą zatuszować. Oczywiście na Boga, dzisiaj żadnego nie ma zadanka. Sobie jeszcze zobaczę. Nie, nie ma. Nie, nie, nie ma. Jutro będzie. Jutro będzie. Teraz już nie nagrywam, będę nagrywał programem Bandicam, nie będę już zmieniał. Bo znowu nie będzie coś z odcineczkiem źle, albo nie będę mógł stawić. Tutaj mamy jakieś bohaterskie czyny, zaatakuj łotra, tutaj 3 punkty umiejętności, 5 na 5 razy zaatakowany łotr, przedmiot, pokonaj łotra, przedmiot, 10 na 10 zaatakowany łotr, 3 punkty umiejętności, tu mamy 5 na 5 razy pokonany krawaciarz, a nie, to sobie może później odbiorę, bo nie wiem, czy zdążę dzisiaj zrobić. Tutaj sobie zobaczymy, to minus 21, minus 14, to sobie sprzedamy. Teraz zrobimy sobie nowy towar w lumpeksie i może coś będzie na plus, minus, minus, rzutki tutaj mamy. No wszystko na minus, zobaczymy może w przebieralni coś się trafi. Czy coś się trafiło, wątpię, już takie duże minusy są nawet za oponki. Nie. To nie, nie, nie. Tu mam, o, no mam wszystkie rzeczy, przedmioty epickie, tylko mam jedną rzadką, no i zwierzaka też mam epickiego, tylko rzuteczki mam, no. Zwyczajne. No nic ciekawego w lumpeksie nie ma. Teraz sobie zrobimy jakieś ataki na ligę na początku. To sobie zaatakujemy Asala bez rzuteczek. Wygraliśmy, dostaliśmy 7 punktów ligowych.
Teraz atakujemy może sobie Maciek 96. Wygraliśmy. Ma tego Beriego pewnie w kasynie wygrał. O, i jestem w złoto 3. Udało się. Udało się. 525 na 525 zł tych zdobytych punktów ligowych i 3 punkty umiejętności. Tu pewnie mam każdego na minus oczywiście. No a jakby inaczej, kurde, zmienić przeciwnika. Pewnie szybko spadniemy teraz z tego złoto 3. No trudno. No teraz sobie porobimy ataki na honorek. Na honorek zaatakujemy sobie Kabicki? Chyba tak, no. Kubicki. O, epicki przedmiot wpadł na minus 15. Wow. Taki nawet spoko jest. No nie, minus 15 na minus 15, nie. Taki bohaterski czyn. 250 stoczonych pojedynków już mamy. I dostaliśmy przedmiot. Znów minus 15. No i również sobie sprzedamy. No niestety. Niestety sobie zrobimy dalej jakieś ataki. I atakujemy sobie Kubę Dudka. Kubek Dudek. No właśnie, ostatnio też byliśmy, bo ja chyba mam na plus na tym. Na sile to Melus. Czy z nim wygramy? Tak jakieś. Szkoda. Ja chyba sobie wejdę na ranking. Tylko kogoś blisko mnie poszukam. Dominik jest najlepszy. Najlepszy. Atakujemy sobie. Ja jestem słabo ogólnie teraz to spadłem. Powiem, w honorku trochę nie zadbałem o ten honorek. Tutaj Mimek.pl. Czy mamy minus 28? Wow. To może co 699 plus. Graliśmy. I dostaliśmy jakiś przedmiocik, pewnie znów na minus. No aż 39 na minus. I tak chciałem teraz zacząć zbierać już 100 milionów, co ja mówię, milion monet. Ale od dzisiaj nie zacznę, tak od jutra zacznę zbierać milion monet. Milion monet od jutra. Teraz za chwilę nam się misyjka skończy, a możemy poprosić pilociki. Bateryjki znaczy się. Teraz może sobie zrobimy tutaj prośby, pomożemy wszystkim. Pomożemy wszystkim. Za chwilę nam się, o, mamy punkt umiejętności, to sobie damy w inteligencję. Teraz trochę w kondycję. Jedno w intuicję sobie damy, a co tam nie. A to się nam rzutki skończyły, to możemy sprzedać, a to możemy sobie kupić.
I już nam się misyjka zakończyła. I robimy następną. Ta jest za słaba, idziemy dalej. Ta jest dobra. Zobaczymy, jakie są telefony alarmowe. To będę miał dzisiaj te treningi. Energii też. To może mi się uda. Te 6 misji walki wygranych w Home Per Day. Jakoś tak. Teraz nam się już trening kończy. I zrobimy następny. Myślę, żeby na kondycję. Tak, na kondycję to dobrze. Teraz co możemy tutaj zrobić? Może zrobimy... A, pozdrowimy całą moją drużynkę. No muszę dzisiaj tak zrobić drużynkę. Siemaneczko. Pozdrawiam. Nagrywam. Bo tutaj jest aktywny, trzeba sprawdzić. Crime Story. Crime Story. Czy jest jakieś miejsce? Są dwa miejsca, to by trzeba było kogoś zaprosić. Zapraszam do rejestracji. Do Hero Zero. Do mojej drużynki zapraszam. Teraz może sobie zrobimy na przykład, może jakieś zadanka może nam się uda zrobić. Spróbujemy. Który jest poziom 106, tak, 106, a tutaj jest to 103. Z tym, no, wczoraj mi się nie udało z nim wygrać. Tu mamy takie szanse średnie, powiem, pominę. No jeszcze raz sobie zaatakujemy za pilociki. Teraz możemy ogólnie pominąć, no 8 razy. Tak jakby 4 razy zaatakować za darmo. Nie zaponeczki, jakbyśmy mieli 8, no 16, to było 8 też bateryjek. To jest dobre. Sobie jeszcze raz spróbujemy. Teraz chyba sobie obejrzymy waleczkę. Obejrzymy waleczkę, albo może na chwilę przerwę, żeby was nie zanudzać. Jak się skończy, to wam no wznowię. Zaraz wracam, ziomeczki. No i udało się z nim wygrać, tylko straciłem wszystkie bateryjki, no nie wszystkie, no te, które mogłem wykorzystać, ale dostaliśmy jedną oponeczkę. No wygraliśmy, udało nam się, ok, odbieramy. Teraz mamy ósemeczkę, to może dostaliśmy minus 29. To średnio. Średnio sobie spróbujemy, może teraz tutaj, który jest poziom 105. No, sobie spróbujemy zaatakować tego, co tam puszczy. Trójeczkę. Bo wygraliśmy, o, ale tam zostało dużo tego expa, życia. To sobie sprzedamy, minus 25. Jeszcze raz sobie zaraz zaatakujemy. 110 poziom. Nie, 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 tym razem nie mogłem tego zaatakować, był mniejszy poziom. Ale trudno. Tutaj za chwilę będę miał trzeci poziom. Tu niewyczerpane źródło, strzelający rzut karny, dobra wyjściówka, to masz 10% szansę na zredukowanie o 25% obrażeń zadawanych przez twojego przeciwnika. Może wystąpić wielokrotnie podczas walki. Nie jest takie złe.
<clears throat> Nie jest takie złe. W tym odcineczku, no, co byśmy mogli jeszcze zrobić, no to na tyle. To będzie, jeszcze sobie zrobimy zadanko nadzwyczajne. Zrobimy tutaj, jaki jest plan na Buga. Zaczniemy zbierać milion. A w tym to odcineczku to na tyle. Jeśli spodobał się odcineczek, to zostaw zajebistą łapeczkę w górę. Dodaj jakiś komentarz. I jeśli chcesz zobaczyć ciąg dalszy na moim kanale, a jeszcze tego nie robisz, to zostaw subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Cześć.